Elektrotim oferuje usługi od ponad dwudziestu lat. W tym czasie zrealizował cztery tysiące projektów dla klientów z branż przemysłu, energetyki, wojska, ochrony środowiska, infrastruktury transportowej i lotniczej. Elektrotim z roku na rok powiększa swój potencjał i możliwości, w czym wspiera go ponad pół tysiąca pracowników zatrudnionych w grupie kapitałowej Elektrotim, którą tworzą spółki Elektrotim, Zeus i Ostoja Data System. Od dwa tysiące siódmego roku Elektrotim jest obecny na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych.
Wiemy, jak zmieniać wizję naszych klientów w rzeczywistość. Systematycznie podnosimy kwalifikacje, aby utrzymać pozycję ekspertów w swojej dziedzinie.
Klienci zawsze mogą na nas liczyć. W realizacji zadań kierujemy się jakością i bezpieczeństwem oraz troską o ludzi i środowisko.
Uczciwość otwiera nam drogę do bycia wiarygodnym partnerem biznesowym i transparentnym konkurentem. Dotrzymujemy zobowiązań i postępujemy w sposób przejrzysty.
Z pasją, entuzjazmem i determinacją podchodzimy do wykonywanych zadań.
Doceniamy różnorodność i szanujemy godność drugiego człowieka. Z otwartością budujemy relacje. Po partnersku traktujemy naszych klientów i siebie nawzajem.
Elektrotim to innowacyjność. Mamy ją w swoim D N A. Rozwiązania techniczne, zarządzanie. Zawsze patrzymy w przyszłość.